10 rzeczy, które musisz wziąć pod uwagę, kupując działkę pod wymarzony dom. Jeżeli chcesz uniknąć nieoczywistych kosztów, które można już niejako wyciągnąć jeszcze przed kupnem działki, oglądaj ten film do końca i wszystkie 10 porad. A pomoże Ci to zaoszczędzić podczas budowy Twojego wymarzonego domu. Pierwszą rzeczą, o którą chciałabym powiedzieć, jest nieoczywista, ale łatwo ją sprawdzić. Zalecam pójście na swoją wymarzoną działkę wiosną po zimowych roztopach albo po kilkudniowym deszczu i sprawdzić, czy stoi woda. Jeżeli tak, to wręcz pewne jest, że będziesz musiał zainwestować w drenaż. Jeżeli wody deszczowe możesz zdrenować i rozprowadzić mimo wszystko po swojej działce, to jest ok, ale jeżeli musisz je odprowadzić na przykład do rowu albo do rzeki, no to już tutaj będziesz musiał mieć też pozwolenie wodnoprawne na to. Sprawdź też, czy położenie Twojej działki nie jest przypadkiem troszeczkę niższej niż działki sąsiednie. To też może dać nam sygnał, że możliwe, że będzie potrzebne drenowanie. Nasypy niebudowlane, czyli śmieci, gruzy, stare cegły znajdujące się w podłożu, to zmora miast, ale też można znaleźć je na działkach na wsi. Na przykład jeżeli na działce było jakieś zagłębienie i ktoś tam wsypał właśnie pozostałości po swojej budowie, no to w zasadzie możemy nawet nie widzieć, że tam coś takiego jest, bo to było dawno temu i zarosło trawą i teraz jest elegancko płasko. Dlatego zalecam jeszcze przed kupnem działki skorzystać z usług geologa, który przyjedzie na miejsce i jeżeli wskażesz mu miejsce, w którym planujesz budowę swojego domu, zrobi tam odwiert pilotażowy i sprawdzi, czy w podłożu nie ma właśnie nasypów niebudowlanych. A co jeżeli są? Jeżeli są, one podrażają Twoją inwestycję, ponieważ zaleca się wymianę tych nasypów, czyli musisz wszystkie te gruzy, śmieci i tak dalej wyciągnąć z ziemi, nawieźć nowego piasku, zagęścić ten piasek, tak żeby nadawało to się do posadowienia Twojego domu, no żeby on nie pękał i nie osiadał. Także naprawdę polecam skorzystać z usług geologa jeszcze przed kupnem działki.
W trzecim kroku radzę Wam sprawdzić Hydroportal. To jest portal, w którym znajdziecie informację, czy działka, którą zamierzacie kupić, jest na terenie zalewowym. Bo jeśli tak, sam budynek, czyli na obiekt budowlany, trzeba będzie mieć pozwolenie wodnoprawne. A jeżeli nie ma w drodze kanalizacji ściekowej, to dodatkowo jeszcze pozwolenie wodnoprawne na gromadzenie ścieków. To wszystko uzyskujemy jeszcze przed pozwoleniem na budowę. Więc jeśli nie uda się nam tego zdobyć, co w wodach polskich jest możliwe, no to możemy pożegnać się z budową naszego domu. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób na Hydroportalu sprawdzić tą informację, czy Twoja działka jest na terenie zalewowym, czyli zagrożonym powodzią, zerknij w komentarz albo w link poniżej, tam się wszystko znajduje. To Ci na pewno pomoże dowiedzieć się, z czym będziesz się borykał jeszcze przed budową domu oraz z czym będziesz borykał się prawdopodobnie w przyszłości, no bo są to tereny, które na pewno będą kiedyś nawiedzone przez powódź. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy w drodze do Twojej działki znajdują się wszystkie potrzebne media, czyli czy jest podpięta energia elektryczna, czy jest wodociąg i czy jest kanalizacja ściekowa. Najgorsza sytuacja to jest taka, że nie ma energii elektrycznej, no bo tutaj jesteśmy w zasadzie na włościach monopolisty, czyli Energii albo Enei i na wszystko będziemy długo czekać na wybudowanie transformatora albo dociągnięcie do nas właśnie energii elektrycznej. Natomiast jeżeli chodzi o kanalizację ściekową, alternatywą jest szambo, a jeżeli chodzi o wodociąg, no to alternatywą jest studnia. Aby otrzymać pozwolenie budowlane, musisz zapewnić do swojego domu wodę. I teraz, jeżeli w drodze nie ma wodociągu, alternatywą jest studnia. Wiele ludzi myśli, że tam wybuduję sobie taką studnię 30 metrów i będę miał wodę. Geologia w Polsce jest bardzo skomplikowana i na jednej działce u sąsiada woda będzie na 30 metrach, a na działce 500 metrów dalej już na 60 albo 120. Dlatego też, jeżeli masz w planie albo wręcz musisz po prostu wykonać tą studnię, jeszcze przed jakby albo w trakcie projektowania, znowuż radzę doradzić się geologa, który Ci powie, do jakiej głębokości trzeba będzie wiercić dokładnie na Twojej działce, żeby mieć dostęp do wody. Pozwoli Ci to zaoszczędzić stresu związanego z szokującą nieraz informacją, że na Twojej działce no to dopiero na 90 metrach albo 120.
Czy zastanawiałeś się, w jaki sposób dojedziesz do swojej działki? Często w górach zdarza się, że przy ulicy płynie rzeka. Latem jest to taki strumyczek, ledwo co wodę widać, ale kiedy zbliżają się roztopy, może to szybko wezbrać i robi się rwąca rzeka. Żeby dostać się na naszą działkę, musimy więc wykonać przejazd drogowy przez tą rzekę. I tutaj znowuż wchodzimy w temat pozwoleń wodnoprawnych i kontakt z instytucją Wody Polskie. Jeżeli chodzi o rzeki górskie, to najczęściej Wody Polskie zalecają, żeby wykonać przejazd na całą szerokość koryta rzecznego. Czyli nie możemy włożyć tam po prostu rury, żeby ta woda, ten strumyczek sobie tamtędy przepływał, ale musimy zrobić de facto most. I tutaj już nam się sprawa komplikuje i też bardzo podraża, ponieważ obiekt mostowy to jest na pozwolenie budowlane. Musimy zatrudnić projektanta, który nam to zaprojektuje i osobę taką jak ja, która jeszcze uzyska pozwolenie wodnoprawne z Wód Polskich, żeby w ogóle można było wybudować ten most. Myślę, że warto na to zwrócić uwagę, żeby nie zdziwić się takimi dodatkowymi, całkiem sporymi kosztami.
O tym, jak ważne są odwierty geologiczne, mówiłam już wcześniej. Dzisiaj chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że jeżeli wykonacie je jeszcze przed kupnem działki, to macie asa w rękawie do zbicia z ceny. Bo jeżeli okaże się, że w podłożu jest torf, który trzeba wyciągnąć, albo są luźne piaski, albo wysoko woda, no to macie bardzo dobrą pozycję negocjacyjną do tego, żeby zmniejszyć cenę tej działki. Wydając na geologa 500-1000 zł, możecie zaoszczędzić 10, 20, 30 tysięcy, w zależności od tego, jak dobrym negocjatorem jesteście. Ta porada jest dla osób, które planują kupić działkę blisko rzeki. Zwróćcie uwagę na to, czy są tam wały przeciwpowodziowe. Jest zakaz budowy czegokolwiek w odległości 50 metrów od wału przeciwpowodziowego. Można się oczywiście starać o zwolnienie z zakazu, ale no to jest trudne do uzyskania i oczywiście nam podraża całą inwestycję. Ponadto, jeżeli są wały przeciwpowodziowe, no na pewno to jest teren zalewowy, więc na obiekt budowlany, jakim jest budynek, trzeba mieć pozwolenie wodnoprawne, a jeżeli nie ma tam kanalizacji ściekowej, to na to, że gromadzisz ścieki w szambie, też trzeba mieć osobne pozwolenie wodnoprawne. Warto też sprawdzić, czy Twoja działka znajduje się na terenie chronionym. Tereny chronione powodują nam wiele ograniczeń i na przykład nie będziesz mógł prawdopodobnie mieć przydomowej oczyszczalni ścieków. Żeby sprawdzić, czy Twoja działka jest na terenie chronionym, sprawdź link poniżej. Pokazuję w filmie, jak to zobaczyć na portalu GDOŚ.
Ostatnią rzeczą są dokumenty. Sprawdzajmy miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Tam jest napisane, co wolno, czego nie wolno. Jeżeli nie rozumiemy jakichś zapisów, to udajcie się do gminy i do Wydziału Zagospodarowania Przestrzennego i spytajcie się urzędników, czy na przykład możecie tutaj wykopać studnię, czy możecie mieć warsztat samochodowy w garażu i wszystkie inne rzeczy, które sobie wymyśliliście na waszej posesji. Sprawdźcie też, z jakiego roku jest miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli on jest sprzed 2018 roku, to nie był opiniowany przez Wody Polskie. A w związku z tym, jeżeli Twoja działka znajduje się na terenie zalewowym, mogą być trudności z uzyskaniem pozwolenia wodnoprawnego. W przypadku, jeżeli nie ma miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, udaj się do gminy, do urbanisty, do Wydziału Zagospodarowania Przestrzennego i porozmawiaj, spytaj się, co tam można, czego nie można. I na przykład są działki, na których warunki geologiczne i wszystko na tym świecie pozwala na to, żeby mieć przydomową oczyszczalnię ścieków, a wójt się na to nie zgadza i nikt w tamtej okolicy nie może mieć przydomowej oczyszczalni ścieków. Kiedy chcemy kupić samochód, zabieramy szwagra, mechanika, jakiegoś znajomego, żeby nam obejrzał ten samochód ze wszystkich stron i sprawdził, czy nie ma jakiejś usterki, a jeżeli jest, to jest to dla nas dobry punkt negocjacyjny, żeby zbić ceny. Przy kupnie działki też warto zrobić coś podobnego, ponieważ najczęściej kredytujemy się na 10, 20, 30 lat z o wiele większą kwotą niż na kupno samochodu. Więc starajmy się kupić taką działkę, która nie będzie nam robić jakichś tam dodatkowych kosztów. Polecam zapytać się urbanisty, czyli wybrać się do gminy, do Wydziału Zagospodarowania Przestrzennego albo do Starostwa Powiatowego, do Wydziału Architektury i Budownictwa i zapytać się, czy na tej działce mogę wybudować to i to i czy tu trzeba będzie jakieś dodatkowe dokumenty. To są osoby, które Wam na te pytania odpowiedzą. I też mam nadzieję, że w tych filmikach jakoś naświetliłam Wam, że warto jest też wynająć geologa jeszcze przed kupnem działki, ponieważ zobaczymy, czy w podłożu wszystko jest w porządku, czy nam to nie podroży inwestycji, ale też będziemy mieli dobry punkt negocjacyjny do tego, żeby zbić ceny, jeżeli faktycznie tam coś jest, a mimo wszystko bardzo nam się ta działka podoba. Także życzę dobrych i przemyślanych zakupów.